My jesteśmy w Muzeum Ziemiaństwa w Dąbrowie. No i stąd rozpoczyna się nasz dzisiejszy rajd rowerowy. O, Renia już idzie z pakietem startowym. To jakiś, nie mamy jakichś oryginalnych, dziękuję. Nie mamy jakichś oryginalnych plakietek.
Mamy. Mamy. Czekaj, nie wziąłem żadnej serwetki, to by coś zawinął.
Także tak to wygląda. Na razie.
Słuchajcie Państwo, partnerem dzisiejszego naszego wydarzenia jest Mazowsze. Dostaliśmy dofinansowanie z Mazowsza. W związku z tym też te wszystkie takie przyjemne rzeczy, jak pit stopy, jak podarunki. Także brawa dla Mazowsza.
Brawa.
Naszą imprezę wsparli wójtowie tych gmin, przez które przejeżdżamy, czyli gmina Przesmyki, gmina Sarnaki, gmina Paprotnia, gmina Korcz. I czeka na nas DJ z taką fajną muzyką na winylach, lata 70., 80. Więc ten rajd nie zakończy się tylko tym, że sobie się przejedziemy, ale tymi też takimi kulturalnymi i przyjemnościowymi sprawami. Dodatkowo
Ale nie, obowiązku nie ma. Natomiast to oczywiście Noc Muzeów zobowiązuje, także serdecznie zapraszam i dołączając się do słów pana wójta i pani prezes, życzę udanej wycieczki. Dziękuję bardzo.
Tak, ja jeszcze nie zapomniałam o jednej rzeczy powiedzieć, nie tylko o jednej, o kilku, dobrze sobie przypomniałam, bo to wiecie, skleroza. Dzisiaj z nami są też strażacy z gminy Korczew, będą prowadzić nasz peleton z miejscowości Ruda, także witamy strażaków.
A już jest podzielone? O, a mi pani
No my się na pierwszy szykujemy też.
No gdzie to się włącza?
Pierwsi będą psztyczkiem po lewej stronie.
Nie, no chyba nie podzielone, nie wiem.
No widzę, że tutaj mnóstwo profesjonalistów. Ja się cieszę, będę się cieszył, jak dojadę.
Nie, jeden tu się tak będzie cieszył.
Znaczy, ja nie wiem, pani przewodniczki to ja się zapytam.
Michał poprowadzi drugą grupę, dosłownie 2 minuty. Minuta. I kolejna grupa. Później będziemy krążyli wokół tych grup, więc będziemy w jakiś sposób rozstawiali się. Zalecam jazdę dwójkami, blisko prawej krawędzi, jedziemy w otwartym ruchu, zatem przestrzegamy przepisów ruchu drogowego.
Czyli dwójkami można?
Dwójkami można. Nie spożywamy żadnego alkoholu, żadnych tego typu rzeczy, ponieważ jeżeli cokolwiek komuś się stanie w tym przypadku, nie bierzemy za to odpowiedzialności i jedzie na własną odpowiedzialność zgodnie z regulaminem. Dobra, co jest z tymi strażakami?
Już nie spożywamy, tak. Jest zakaz.
Gdzie jest karetka? No dobra.
Oj, przepraszam.
Dobra.
Zerujemy liczniki, proszę Państwa, żeby było
Tak jest.
Tak, właśnie zerowane. Ja nie umiem, więc.
Nie, no możesz.
Ktoś zboczy i zrobi 120, to chwała za to, aby wrócił tutaj docelowo w samym czasie.
Dobra, strażaki są gotowi?
Tak, oni tam stoją, czekają, już mają.
Dobra, to zapraszam. Będziesz liczył osoby? Przepniesz po 15? Kolejną grupę?
Ile tam poczekać? Dwie minutki?
Minutkę, tak żeby było dobra, to zapraszamy.
Trzymaj prawo, Paweł, tak jak zawsze jeździmy, ja jestem tutaj od środka. Trzymasz normalnie sobie prawą, tak jak zawsze. Duża przerzutka nie jest wkurzona na razie. A, dobra.
30 sekund. Start.
Dwójkami jedziemy.
Mhm.
Czyli obok siebie. Obok siebie. Dobra, dobra.
Musiałam sobie obstukać te
Co?
chodniki.
W lewo.
Będziemy skręcali w lewo.
Dobra.
Tutaj wracamy już na oznakowany szlak.
Dobra.
Dobra, jak pusto zapraszam.
Dobra.
Coś mi się dzieje z rowerem.
Co?
Coś się dzieje z tylnym kołem.
Nie wiem, Leniu.
Ja mam w ogóle powietrze w tylnym kole?
No masz mało powietrza, kurwa.
Ja czuję, że ja nie
Tego pompowania później będzie pewnie tam Uwaga, uwaga, chodź Paweł, jedziemy, jedziemy.
Nie masz powietrza.
Ja też, uważaj Paweł, chodź, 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 chodź.
To wracamy, czy napompować trzeba z pompką. To chodź, wracamy. Tam mam pompkę.
Tak?
Tak. No, zajebiście.
No czuję właśnie, że coś jest nie tak.
Pierwsza awaria. Pierwsza awaria. Powietrza nie ma.
Ale ze względu na to, że w tym kościele odbywały się niektóre nabożeństwa. Obecną formę, taką co widzimy dzisiaj, ten kościół ma właśnie z tego okresu. W 906 roku, po niewielkim pożarze tutaj tej części ołtarzowej, ten kościół był jakby, jak to powiedzieć po polsku, podniesiony, czyli odbudowany do tej dzisiejszej formy. Czyli dzisiejsze rozmiary, dzisiejsze kształty ten kościół ma od 906 roku. Co było wcześniej, tak dokładnie my do końca nie wiemy, to co powiedziałem. Na pewno na tym miejscu był kościół wśród 270. Państwo sobie przeszli wokół kościoła, z tyłu kościoła, już w XX wieku, kiedy szły prace remontowe i była zmieniana elewacja, to odkryto z tyłu kościoła na starych balach.
O!
I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down.
Rzeczy Was dzisiaj czeka, plus wieczorna impreza, także mam nadzieję, że wszyscy będą się dobrze bawić. Oczywiście historia tutaj pałacu troszeczkę, tak? Pałac należał do rodziny Ostrowskich. Pani Beata jest w głównej linii już ostatnią spadkobierczynią.
Przed Korczewem mówiła mi nawigacja, że 25 km już zrobione. Czyli można powiedzieć, że 1/3 dopiero.
Nie, 27 pokazuje.
27, no mówię, przed Korczewem, no było 25.
27.
O.
Ty masz kierownicę na dwóch sztycach? Na tych dwóch?
Jak to?
No podwójną, podwójne te założone?
O tu? Tu? Tu jeszcze za nisko jest, ja bym chciał jeszcze wyżej.
Mostki, tak?
W tym starym rowerze to miałem z 10 cm wyżej. Ale miałem lemondkę, wiesz.
A to on tak miał oryginalnie, czy to dokładałeś?
Nie, nie, Grzesiek dokładał, bo mi za nisko było. Za nisko było, wiesz.
To sztyca wysoka.
No.
No to kościół widać jeden, a tu centrum nie widać.
Widok z góry.
Tam to zależy, tak, tam około tam
Dzień dobry wszystkim, ja się nazywam Marcin Bartnicki, tu jest moja żona Ania, nie wiem, gdzie ona jest, może na zewnątrz.
Dzień dobry.
My jesteśmy w tym miejscu od jakichś 15 lat, może coś takiego. To jest młyn na rzece Toczna. Ta rzeka, którą tu widzicie z tej strony, taki obrotowy, który poprzez przekładnię kątową, to jest przekładnia kątowa, zobaczcie, że ona ma drewniane zęby. Ona była zainstalowana na zewnątrz budynku i ona moment obrotowy pionowy zamieniała w poziomy. Po prostu na tym elemencie.
Także zapraszamy, gdyby ktoś z Państwa miał potrzebę z rodziną w większym gronie, czy z przyjaciółmi spędzić weekend, czy tydzień, dwa. Już wiecie, jak tutaj jest fajnie, że na rowerach można pojeździć, fajna baza wypadowa, bo też
Rzeka Toczna. A my ruszamy w dalszą część naszej wycieczki.
Ale to one nam nie.
No, trochę.
Do prawej!
Kiciu, siadaj, zaraz będziesz jadła szparagi.
Szparagi, no to będą chwasty najsilniejsze, najbardziej odporne na wszelkie działania i zniszczenie tych chwastów jest praktycznie do końca niemożliwe. Możemy je mechanicznie, możemy trochę obsypywać, ale czymś to wyciąć tak jak grzyby. Czyli przekładamy miarkę, one były dzisiaj rano zbierane. Przekładamy miarkę, jeżeli dochodzi ten szparag do tej kreski, to go po prostu wycinamy. I cała filozofia, no czyli robimy to w ten sposób. Czyli tak jak zbieranie grzybów, prawda? Żeby ta karpa się wzmocniła, po posadzeniu przez 2 lata nie zbieramy szparagów. Rośnie coś takiego, taka choinka. Dopiero w trzecim roku zaczynamy zbierać, ale tylko przez pół sezonu, czyli jakieś 3 tygodnie, żeby ta karpa jeszcze bardziej nabrała energii i była silna. W czwartym roku mamy już normalne zbiory. Zaczynamy na początku maja, kończymy w połowie czerwca. Jeżeli te szparagi, te karpy przysypiemy ziemią, to będziemy mieli szparagi bielowe. Ta wyrastająca główka szparaga nie miała kontaktu ze światłem, żeby nie była fioletowa. I w tym momencie musimy to po prostu... Tak, Panie Józefie? To ona by umarła śmiercią naturalną w pierwszym sezonie. Ale jakoś udało się jakoś przetrzymać po tych powodziach, które miały miejsce 10-15 lat. Jeszcze to...
Józek daje radę.
To będzie trzecia. O tych wakacyjnych mówimy. I co my, Jola, jeszcze robimy?
Słuchajcie, wejdźcie na Facebooka, na samo jabłko. Tak, na samo jabłko, polajkujcie.
Że był ten troszeczkę mniejszy. No jabłek troszeczkę będzie. Na pewno jabłko jest bardziej odporne niż na przykład.
Pan dyrektor Muzeum w Siedlcach, który również nadzoruje to Muzeum Ziemiaństwa, w którym startowaliśmy i gdzie mamy metę. Może pan dyrektor dzisiaj też przyjedzie na wieczór. Także tak, oddam głos Karolowi, powiedz parę słów o gminie, o tym, czym się zajmuje Dom Kultury, a potem nasz wykładowca poprowadzi wykład.
Jeszcze raz witam Państwa w Gminnym Ośrodku Kultury w Platerowie, w ogóle w gminie Platerów. Cieszymy się, że odwiedzicie naszą piękną gminę, tak mam nadzieję. Co mogę powiedzieć? Jesteśmy gminą, która też leży
To zdjęcie jest wykonane przy pałacu, prawdopodobnie z tamtej drugiej strony, czego chyba nie widać. To zdjęcie z kolei jest wykonane na schodach od takiego beta poprzez oficera Armii Krajowej aż do mogiły w
Piękny pejzażyk. Zbliżamy się do końca już rundy. Zostało nam około 5 km. Widoczek.